Tak, ten sezon rozpoczął się dla mnie wyjątkowo późno. Kiedy wy zimą konserwowaliście swoją tężyznę fizyczną, ja siedziałem w domu i dumałem, jak przygotować się do zbliżającego się lata. No i wymyśliłem, że coś zmienię, mianowicie rower. A dokładnie jego wygląd. Nie tylko nowe części, ale cały wygląd. Okazało się, że mój dobry kolega z czasów studiów zajmuje się obróbką ram rowerowych, w tym karbonowych. No więc wymyśliłem, że swój rower przemaluję. Jako że lubię kolor niebieski, postanowiłem, że rower będzie klasycznie biały z elementem nasyconej niebieskości o nazwie Blue Chelsea. Pod takie barwy zresztą zaprojektowałem swój nowy strój kolarski. Oprócz zmiany malowania roweru zmieniłem w nim kasetę. Dotychczasowego S L X-a zamieniłem na X T K, podobnie z korbą. S L X o długości ramienia sto siedemdziesiąt pięć milimetrów zastąpił X T o długości ramienia sto siedemdziesiąt milimetrów. Dołożyłem nowy łańcuch X T oraz tarcze hamulcowe, też X T. A także kilka niebieskich szczegółów, czyli śruby mostka i mocowania manetek. Ale o ile ta zmiana jest efektowniejsza i widoczna gołym okiem, to inna zmiana, w pewnym sensie mentalna, jest dla mnie bardziej warta uwagi. Jesienią, po sezonie przyszła mi do głowy myśl, że chętnie dowiedziałbym się, co piszczy w rowerze, czyli nauczył się serwisowania. Zacząłem od przejrzenia filmów na YouTube, rozmów z moimi zaprzyjaźnionymi specjalistami ze sklepu i serwisu BikeBoys, a potem rozebrałem rower na części pierwsze. No, prawie, bo ostatecznie nie podjąłem się serwisu hamulców i amortyzatora. Ale to tylko z braku czasu przed imprezą, w której chciałem wziąć udział, a której termin zbliżał się nieubłaganie. Ale nie uprzedzajmy faktów. Obsprawiłem się we wszelkie niezbędne części, akcesoria i narzędzia. I nadeszła zima. I rozebrany rower zapadł w zimowy sen, a ja tymczasem poszedłem na dwa miesiące na siłownię. Kiedy już, już maleńkimi kroczkami zbliżała się wiosna, obudziłem się i ja z zimowego snu. Ogołoconą ramę oddałem do malowania, które trwało dwa miesiące. I tak zrobił się koniec maja.
Po odbiorze ramy zabrałem się do jej uzbrajania. I tak uzbrajałem, że zapomniawszy już co, jak i gdzie było przykręcone, mierzyłem się co rusz z problemami nieznanymi jakiemukolwiek doświadczonemu serwisantowi. Ba, nawet początkującemu, który daną czynność przeprowadza od początku do końca za jednym zamachem, a nie po czteromiesięcznej przerwie. Koniec końców rower w części złożyłem sam, a rzeczy, które mnie przerosły, aby już nie przedłużać rozbratu z jazdą, powierzyłem niezawodnym w takich wypadkach kolegom z serwisu Bike Boys w Lublinie. I, cytując klasyka, wzięli na kanał, dokręcili śrubę, luzy zlikwidowali i olej wymienili. No, i teraz mogę zaczynać sezon. W lipcu.